Szalunki były kluczowe w kształtowaniu i umacnianiu tych imponujących struktur. Przenosimy się teraz do Mezopotamii, gdzie ziguraty, takie jak słynna wieża Babel, stanowią przykład wczesnych monumentalnych konstrukcji, gdzie szalunki odgrywały istotną rolę. Następnie podróżujemy do Grecji i Rzymu. Od Partenonu po Koloseum te cywilizacje perfekcyjnie wykorzystywały szalunki, aby stworzyć struktury, które przetrwały wieki. Każda z tych starożytnych cywilizacji dostosowywała materiały i techniki, aby osiągnąć nie tylko trwałość, ale i estetykę, która zadziwia nas do dziś. Te wczesne techniki szalunkowe stanowiły kamień węgielny dla rozwoju budownictwa, wpływając na architekturę i inżynierię w następnych epokach. W kolejnym odcinku Historii szalunków zagłębimy się w materiał.